Mam na imię Paweł, jestem kamilianinem. Znajdujemy się teraz na placu, gdzie 1 października papież Franciszek spotka osoby niepełnosprawne. I mam do Was wielką prośbę. Potrzebujemy finanse, aby przywieźć osoby z różnych dalekich zakątków Gruzji na to spotkanie. W Gruzji nie można wynająć takiego busika, który by przywiózł naszych podopiecznych na to spotkanie tak po prostu. Dlatego też musimy przygotować specjalny transport, wysłać nasze busiki, które są przystosowane do osób niepełnosprawnych. I teraz w naszych, ale także w waszych rękach to, czy osoby niepełnosprawne przykute do wózka inwalidzkiego będą mogły uczestniczyć w tym wspaniałym spotkaniu z papieżem Franciszkiem. Za wszelkie ofiary serdecznie dziękuję.